Będzie zabawnie, ale niebezpiecznie. Pośmiejesz się, a potem zobaczysz siebie wyraźniej, niż byś chciał.
Bo wszyscy lubią mówić o sile. Bądź silny, jesteś taki silny. Jakby to była cecha wrodzona, jak kolor oczu. Jakby ktoś się obudził i powiedział: dziś wybieram twardość psychiczną, poproszę bez traumy. Prawda jest taka, nikt nie jest silny dzięki sobie samemu. Silni ludzie to są ci, którzy przeszli przez coś, co innych by wyłączyło z systemu. Siła nie rodzi się na siłowni motywacyjnej. Ona rodzi się w miejscach, gdzie myślisz, już nie dam rady. A potem dajesz. Nie dlatego, że chcesz, tylko dlatego, że jeszcze oddychasz. I teraz uwaga, bo to jest kontrowersyjne. Pragnienie śmierci nie zawsze jest chęcią zniknięcia. Często to jest chęć, żeby to się wreszcie skończyło. Ten stan, ta wersja ciebie, ten ból bez instrukcji. To jest próg, nie koniec. Próg. Moment, w którym psyche mówi, albo coś się zmieni, albo ja się rozpadnę. I to jest gotowość do wielkiego, straszliwego kroku. Nie w przepaść, tylko do środka. Bo żeby narodził się nowy człowiek, stary musi najpierw chcieć umrzeć. Symbolicznie. Ego, iluzję, kłamstwo pod tytułem jakoś to znoszę. Nikt nie mówi, że to wygląda ładnie. To nie jest metamorfoza z programu T V. To bardziej jak remont generalny, gdzie wyburzasz ściany i przez chwilę nie masz kuchni, łazienki, ani pewności, kim jesteś. I nagle odkrywasz, że twoja siła nie polega na tym, że jesteś niezniszczalny, tylko na tym, że zostałeś zniszczony i dalej tu jesteś. Prawdziwa moc to nie dam radę, to byłem gotów zniknąć, ale coś we mnie powiedziało, zostań jeszcze chwila. I ta chwila zmienia wszystko. Więc jeśli kiedykolwiek byłeś na granicy i myślałeś, że to słabość, nie. To był moment inicjacji, bo siła nie przychodzi przed próbą, ona jest skutkiem ubocznym przetrwania. Dziękuję. Jeśli to zrozumiałeś, to znaczy, że stary ty już pęka, a nowy zbiera się do wejścia.